Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam e, zestaw e-papierosów e, z marki Cottien. No i na początku chciałbym e, tak zaznaczyć, że Cottien jest to marka głównie przeznaczona dla kobiet. Jeśli chodzi o na przykład o wyroby papierosowe, bo no wiadomo, likwidy mogą korzystać e, i faceci, i kobiety. Choć nikt też nie powiedział, że z papierosów nie mogą korzystać mężczyźni. W każdym bądź razie po prostu firma Cottien kładzie nacisk na to, że jest to marka kobieca. No i tematem dzisiejszego odcinka jest zestaw Cottien Wild Zebra. Jest to zestaw dwóch e-papierosów. Małych papierosów przy, przystosowanych dla kobiet. Tu mamy rysuneczek jednego z nich. Jest taki różowy. Drugi jest czarny. Z tyłu mamy jakieś informacje po polsku. No i cena tego zestawu na dzień dzisiejszy to sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za taki oto komplecik. Dostajemy dwa e-papieroski. Jeden z baterią w kolorze takim fioletowo-białym, z takim wzorem i z różowym clearomizerem. Obie te baterie mają pojemność trzysta dwadzieścia miliamperogodzin, więc jest to mało, lecz są to baterie na przycisk, czyli tak zwane baterie manualne. Ehm, parowniki są to parowniki górnogrzałkowe e, z krótkim knotem. E, mają dość małą pojemność, ale na taki, e, na taki zestawik, taki secik idealnie e, starczają. Baterie mają tutaj e, sygnowane logiem Cottien. Jest dioda. Tu mamy wzorek taki kropkowany, a w drugim, e, w tak zwanej zebrze, mamy też logo Cottiena i motyw e, takiej e, zebry. No i po wyjęciu dwóch baterii mamy oczywiście e, kartę gwarancyjną.
Ulotkę w kilku językach. E, etui. Takie materiałowo, skajowo, skórzane to może nie jest, ale takie fajne z logiem Cottiena. No chyba nie złapię. Ale jest takie fajne, stylowe. Ja osobiście go nie używam. I dostajemy oczywiście ładowarkę e, sieciową i adapter sieciowy i ładowarkę U S B na taki zewnętrzny gwint. Właściwie to jest wewnętrzny pięćset dziesięć, ale jest on wysunięty na zewnątrz. No i oczywiście logo Cottiena, tak jak i na adapterze sieciowym. No i to wszystko w opakowaniu. Jest to papieros, no tak jak producent mówi, typowo kobiecy. Jest bardzo mały. W porównaniu na przykład do baterii spinnera. Proszę bardzo, jaka różnica, jest dwa razy cieńszy. Mamy dwupoziomową sygnalizację napięcia. Gdy bateria jest naładowana do jakiegoś stopnia pięćdziesiąt, myślę, procent, jest biała dioda. Gdy już ta bateria zaczyna siadać, pojawia się dioda czerwona. Oczywiście system pięciu kliku, czyli pięć razy naciskamy, aby zablokować. Bateria zamiga nam pięć razy w dwóch kolorach, to znaczy, że bateria jest zablokowana i w ten sam sposób odblokowywujemy. pięć razy zamiga i bateria jest gotowa do działania. Eee, jak to dymi? Tak teraz właśnie Wam zaprezentuję, abyście mniej więcej zobaczyli działanie tego sprzętu. Jak na tak mały sprzęt, yy, dymi naprawdę dobrze. Nie mogę znaleźć nigdzie, yy, jaką pojemność ma ten kiromizer, ale powiem Wam szczerze, że jest naprawdę bardzo fajny. Yy, Jest taki dość śmieszny, bo jest malutki. Tu mamy malutką grzałeczkę. Jest to górna grzałka, więc też, też ciekawostka, że taki mały właśnie parowniczek. Myślę, że on ma około jednego mililitra, nie więcej, i świetnie się, naprawdę świetnie z niego e, pali. Ja osobiście powiem, że taka bateria dla mnie starcza na jeden dzień, co jest dość, dość dobrym wynikiem, bo to jest bateria tylko trzysta dwadzieścia miliamperogodzin. Yy, ogólnie na przykład spinner starcza mi na dwa dni, a tutaj starcza na jeden dzień, więc jest naprawdę bardzo ok. Yy, z parownika jest naprawdę świetny smak, bardzo dobrze oddaje yy, smak i zapach likwidu. Do tego papierosa zastrzeżeń nie mam, przynajmniej na razie. Cena jest dość wysoka.
Ale myślę, że to będzie dobry wyrób, taki typowo kobiecy. No gdyż no różowa, taki różowa stylistyka dla faceta to jednak jest, myślę, że nie to. No i oczywiście to jest takie, taki napis, że ladies first. Więc yy, tak jak już na początku mówiłem, firma Cottien stawia nacisk głównie na e-papierosy yy, stylizowane dla kobiet. Oczywiście kobieta ładnie wygląda z takim malutkim papieroskiem niż z taką, za przeproszeniem, rakietą. To było na tyle. Ten zestawik dostaje ode mnie pięć i pół. Pół zabrałem za cenę, ale myślę, że kto będzie chciał, to ta cena nie będzie dla niego przeszkodą. To było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam Was do kolejnych recenzji. Trzymajcie się, subskrybujcie nasz kanał. Jeśli się podobało, to łapka w górę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.